Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się w lasach w województwie małopolskim, powiat tarnowskim. Mamy piękny poranek, troszkę mglisty, deszczowy. Jakąś godzinkę temu polało, widzimy zresztą to, jak kropelki osadzają się na igłach tutaj drzew. Jest naprawdę ciepło. Tak jak mówię, z rana była bardzo duża mgła, więc też za wcześnie nie wybierałem się, żeby troszkę opadła. Mamy 10 lipca, więc grzybki powinny być już w pełni, a jak sami wiecie, ostatnio u mnie nie występują jakoś ochoczo i gęsto. Coś jest, ale nie ma tego wysypu. Mam nadzieję, że to się zmieni. Piękny mech przed nami, fajna ścieżka, pójdziemy sobie nią. No i mamy nowy koszyczek. Pasowałoby go dzisiaj ochrzcić jak najlepszymi prawdziwkami, więc to jest nasze zadanie na dzisiaj. Nie jest to jakiś duży koszyczek, ale też nie jest z tych mniejszych. W sam raz takie na pierwsze grzybobrania. Może się dzisiaj poszczęści i będzie zdecydowanie więcej grzybków niż ostatnio, bo tak jak mówię, coś jest, ale nie jest to co w tamtym roku. W ogóle ten rok jest dziwny, wszystko jest wcześniej, a dzisiaj, a grzybki niestety są później. No ale co zrobić? Ja ruszam przed siebie, widzimy się przy pierwszych grzybkach. Przed nami pierwszy borowik ceglastopory. Widzimy ładny, jakiś nieobjedzony. No piękna sztuka, jeszcze ślimaki go nie zauważyły. Też nie widzę, żeby był jakiś zaczerwiony. Zresztą same te borowiki ceglastopore nie bardzo robaki się ich tykają, więc bardzo fajnie pierwszy grzybek wpada. Fajnie się prezentuje, ładny koszyczek. Co wam mogę powiedzieć na początku, to to, że już spotkałem dwóch grzybiarzy, więc <laughs> troszkę się spóźniłem, a jest godzina dopiero 7:30 rano. Tak jak mówię, mgła była z samego rana, więc nie chciałem iść o takiej zamglonej pogodzie. Dalej troszkę jest, możecie zobaczyć. No ale tak jak mówię, jeden jest, szukamy dalej. Moi drodzy, zmieniłem las. Niestety tam udało się znaleźć tylko dwa borowiki ceglastopore, żadnej młodzi nie ma, żadnego prawdziweczka, więc nie chciałem tam dalej drążyć, a jeszcze dwójkę grzybiarzy spotkałem, więc nie chciałem się z nimi ścigać. Udałem się w inne lasy, bliżej tu w stronę Nowego Sącza, parę kilometrów i zobaczymy, co nam uda się tutaj znaleźć. Tak jak mówiłem w ostatnich filmikach, no bywają u nas ostatnio gwałtowne burze i tutaj mamy przykład taki. Sami spójrzcie, jak potrafiło z korzeniami wydrzeć całe drzewo.
Naprawdę masakra, jak to wygląda. No a takich miejsc jest dużo więcej, więc naprawdę pogoda jest szalona w tym roku. Można powiedzieć, pięknie to wygląda, ale szkoda drzewa. No ale nic, ja zmieniłem las, udajemy się tutaj w takie bardziej górzyste tereny. Zobaczymy, co nam się uda tutaj znaleźć. Może tutaj nie będzie grzybiarzy, no żadnego auta na podjeździe nie ma, więc jest optymistycznie. No ale grzybów też może nie być, zobaczymy. Ja szukam, widzimy się za chwileczkę. Moi drodzy, widzę, że zaczynają pokazywać się większej ilości siteczka. Mięciutkie, bardzo dobre grzybki. Moja mama bardzo, bardzo je lubi, więc można powiedzieć, zbieram dla niej. Tu kolejne owocniki. Tam kolejne, no jest ich troszkę. Chwilkę się tutaj zatrzymamy i pozbieramy te siteczka. Tu widzimy kolejne skutki. Tutaj jeszcze można powiedzieć większa mgła jest niż w tamtym lesie, co byłem wcześniej. Ale w lesie jest fajnie, przyjemnie. Można sobie na spokoju pochodzić. Ja dzisiaj mam taki dzień urlopowy, więc gdzie miałem go spędzić, jak nie w lesie? Bardzo fajnie, pogoda też się dobrze udała. Tylko żeby te prawdziwki się jakieś udały. Mam nadzieję, że uda się coś znaleźć. Ale jak na razie zbieramy siteczka i idziemy dalej. Jak na razie dalej nie widzimy żadnego prawdziweczka. No siteczek jest troszeczkę, coraz więcej, no więc bardzo fajnie. Dalej dwa borowiki ceglastopore. No mało grzybów jest niestety. No ale sami spójrzcie, jak teraz las wygląda. Cisza, spokój. No jak ta mgła opada, jaka gęsta. Nie wiem, czy na nagraniach to widać, ale pięknie to wygląda. Spokój, nikt nie przeszkadza. Więc mam nadzieję, że jeszcze jakiegoś prawdziweczka uda się znaleźć. Lecimy dalej. Chwilkę już chodzę po tym lesie. Już zacząłem powątpiewać, że jakiś prawdziweczek wpadnie. No ale spójrzcie na to cudo. Co się udało znaleźć. Tu mamy koszyczek z grzybkami od takiego pięknego prawdziweczka. Nawet nie zjedzony. Ślimaczki też go za bardzo nie objadły. No piękna sztuka. <laughs> Ale żebyście widzieli, jaki uśmiech się na mojej twarzy pojawił, gdy go zobaczyłem, bo naprawdę już zacząłem wątpić, że uda mi się dzisiaj jakiegoś znaleźć i ochrzcić, można powiedzieć, ten koszyczek nowy. No ale jest przepiękny.
O! Matka. No, troszeczkę go uszkodziłem. <laughs> Taki piękny był. A dalej jest, no niesamowity. Chwilkę sobie tu jeszcze w okolicy pochodzę. Zobaczymy, co tutaj jeszcze znajdzie, bo jak mówią, jeden jest, to powinno być więcej. Na razie ląduje w koszyku. No mega mnie ucieszyło to znalezisko. No ja szukam dalej. Jestem w miejscu, gdzie w teorii powinny być kurki. Naprawdę jakiś tydzień temu byłem tutaj na tym mchu. No i było no setki takich małych zarodników. Teraz widzimy tutaj takie starsze ślimaki je jedzą. No i był cały mech nimi porośnięty. I myślę sobie, taki malutki nie będę zbierał, zostawię. No i przyjdę tu za kilka dni. No i naprawdę, sami spójrzcie, żadnego starszego owocnika kurki. No nie wiem, co się dzieje. Tutaj to sitko bidulkie objedzone. No niestety ślimaków tu jest multum. Może to jest ich przyczyna. Albo tak jak mówię, jak się grzybka zobaczy, to on nie rośnie i usycha. No nie wiem. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. No naprawdę, tutaj były całe ściany owocnikami kurek. Niestety przyszłem tutaj specjalnie po nie, w tą miejscówkę. No i są dwie takie kępki. No dziwne, dziwna sprawa. Mam nadzieję, że jeszcze uda się coś znaleźć. Liczę na te kurki, bo ich było naprawdę dużo tutaj. Jak na razie koszyczek wygląda tak. Idę jeszcze tutaj kawałeczek, zobaczymy, co uda nam się tutaj znaleźć. No i będę kończył grzybobranie. No i tak przyszedł czas na podsumowanie grzybobrania. Jak widzimy, w nowym koszyczku troszkę się tego uzbierało. No piękny jeden prawdziweczek, niestety tylko jeden. Jeszcze na końcu go uszkodziłem. No ale przepiękny. Sami musicie przyznać. Piękniusi. No sporo tych siteczek. A było jeszcze więcej, niestety. No to są drobne grzybki, długo się je zbiera, a też jest dużo robaczywych, zauważyłem. No i trzy borowiki ceglastopore. Więc myślę, całkiem udana wyprawa. No z tego jestem mega zadowolony. Piękny, piękny okaz. No ale jak sami widzicie, grzybków nie ma zbyt wiele. No niestety tamten rok był, można powiedzieć, wspaniały, idealny. Takiego roku dawno nie było. Wysyp był za wysypem prawdziweczków i innych grzybków. No i człowiek się za bardzo tego przyzwyczaił. W tym roku może być tego troszkę mniej, więc trzeba brać to na uwagę i cieszyć się z każdego grzybka. Dajcie znać w komentarzu, czy filmik Wam się podobał. Dajcie subika, łapkę w górę. No i co? Widzimy się na następnym grzybobraniu. Trzymajcie się, cześć.